I tak sobie lecimy, Adi na swoim nowym sprzęcie, <laughs> ale daje radę.
Rumaku nowy. Dajmy radę.
Dobra, Adi, powiedz, gdzie teraz jedziemy?
Idziemy do Ostrowia Święckiego, tu się w sumie rokowałem. Fajna miejscówka, bardzo klimatyczna wioska. No co, zobaczymy co dalej, nie?
Przyszło nam jechać takimi polnymi dróżkami. Adi na swoim rumaku.
Tak. Klimatyczna dróżki.
Adi, łezka się zakręciła, jak sprzedawałeś rowerek.
Troszeczkę tak. Patrzyłem na niego, mówię. 12 tysięcy kilometrów zrobione. I wiesz, trochę przejechałem, kilka wspomnień zostało. Zostało tylko teraz nagrania i zdjęcia. Poza
Następny. Na następnym zrobisz jeszcze więcej kirasów. Ładnie, ładnie. Da się radę podjechać. Mówi, żebyś się tu nie zgubił.
Nie. Bo się pływać nauczyłem.
Będziemy przejeżdżać.
Tak, będziemy przejeżdżać. Tak zwana śluza. Zejścia jest tam.
Zejdziemy, jak da radę. Można zobaczyć, co tam przyszykował dla nas pan Adrian. Kunarów.
Ogólnie ładnie. Ładnie ogólnie. No.
Patrz, na przykład tutaj masz pozostałości tego. Jak był taki mostek prowizoryczny zrobiony i skakali stąd.
A jo, zajebiste.
Tu na tej wysokości już była woda. Tu było naprawdę głęboko.
Jak mostek
A tam, gdzie właśnie byłeś, no to też piach był przywieziony z Kolna, tam z tych, wiesz. No i...
teraz niestety zarosło. Ciekawe, czy tu się jeszcze ogólnie latem ktoś kąpie. Może jest jakaś garść. A myślisz, że nie?
Nie.
I lecimy sobie dalej w stronę Wisły. Idziemy zobaczyć, jaki jest stan wody nad Wisłą. O ile jest jakaś woda tam jest.
Płakane. Tu wiesz, Tomek, zejdziemy w prawo, poszukamy. Zejdziemy sobie tamtą drogą. Też nie byłem wiek. Jeśli chodzi o tam nad Wisłą, bo tutaj to przejeżdżam, ale tam bardzo, bardzo dawno.
Ktoś sobie bujaczkę zrobił. Adi próbuje. Nie wiem, dla kogo to jest.
Elegancko, nie?
Elegancja Francja.
Ostatnie podrygi słońca w tym roku i dobrej pogody.
Ostatnie akcenty lata.
Słyszałem, że po 15 ma być załamanie pogody. Sowite!
Pewnie tak będzie.
Chłodzenie jakieś takie naprawdę potężne. Trzymaj już.
Dopiero zobaczymy w kwietniu następnym. W marcu. To jest to, co byliśmy na wale, nie? Z Adim sobie lecimy na fajną miejscóweczkę. Taki fajny stary mostek. Zobaczymy, jak dzisiaj wygląda. Też jesienią ma lepszy klimat, nie?
Tak, tak, jesień jest super. Ale zobaczymy.
Kalarepa? Chyba czy kapusta. I mamy ten słynny mostek. To Adi się nie spierdol z niego. Miś.
Trochę tego drewnochronu i będzie jak nowo.
<laughs> No.
W dobrym stanie jest. Bardzo dobrym.
Funkelnówka nieśmigana.
Jakie zwierzęta tutaj panują?
Krokodyle i aligatory tutaj grasują w tej trzcinie.
To trzeba uciekać. Dżungla, dżungla. Chwila i to rozbiorą pewnie.
Nie.
No to już tak na drzewo spalą. Nie sądzisz?
Być może.
Nie powiedziałbym, że tyle zrobiliśmy.
Wiesz? A ja czuję się, jakbym zrobił z 70. Na moim aerodynamicznym rowerze
<laughs> Na moim rumaku.
jest opór niesamowity. Czuję się, jakbym z tyłu ciągnął jakąś kołówkę. Naprawdę. Dzwońcie, pytajcie o bolida.
<laughs> Polecam. Powoli słoneczko zachodzi. A za nami już prawie 3 dychy w nogach. Adi czuje się, jakby jechał
No mówię, powiem, że cały czas muszę, cały czas ręka na pulsie, nie?
30.
Cały czas muszę kręcić. Nie ma za darmo jechać. Ciszej, ciężko.
Dobra, zakończymy film tutaj. Zachód słońca. Ile Adi zrobiliśmy kirasów?
Czekaj, komputerze 33, do domu 35.
35 zrobimy. Tak ładnie na wieczór można przyjechać. Adi na swojej gazeli śmigał.
A i to już zmęczenie jest no dosyć spore.
Dał radę, ale
Nie, bo spałem wiesz po nocce, to też inaczej. Ale
będzie się lepiej spało.
ciężko się jedzie tu.
Dobra, to by było na tyle. Elo!